Witaj, kochany sympatyku, w klubie sympatyków Łysego, czyli mnie, jak widać. Będąc w naszym klubie, możesz się świetnie bawić. Tak jak ten mężczyzna. Mało ci dobrej zabawy? Możesz nie tylko obejrzeć ten odcinek, ale też dołączyć na klub sympatyków Łysego. Są nas już 154 582 osoby. To dużo osób. To mniej więcej tyle, co Ukraińców w Polsce jest zatrudnionych w pierwszej połowie 2011. A idziemy po jeszcze więcej. Link w opisie, nie przegap. A my zaczynamy. Dobra, to elo, zaczynamy sobie, słuchajcie, nowy odcineczek. Coraz więcej nas tu na tej grupie, wykonaliście wiele pięknych memów, przerobiliście filmiki z green screenem moim, to jest kozak opcja. Będziemy sobie, słuchajcie, wszystko robić, tu widzę jakieś też fanarciki, dużo wszystkiego, dużo fajnych rzeczy, wiecie co jest jeszcze fajne? To, że partnerem dzisiejszego odcinka jest VPN Surfshark. To taki bardzo sprytny VPN, możesz go używać w dowolnym miejscu w internecie, co oznacza, że przestaje istnieć dla ciebie coś takiego jak geoblokady. Dzięki Surfshark VPN jesteśmy w stanie wirtualnie być gdziekolwiek na świecie, bez żadnych ograniczeń, a co więcej, Surfshark nie śledzi użytkownika i nie zapisuje jego historii i nie ma absolutnie żadnych reklam. A co więcej, z kodem GIMPER macie 15... Żartowałem. 50... Żartowałem, beka. Ile wam inni youtuberzy dają zniżki? Jak załatwiają wam jakieś rzeczy? No właśnie tyle, a wiecie ile ja wam daję? 85%. Ale to jest nic, byku, to jest nic. Jesteś sympatycznym sympatykiem? Jesteś. To dostaniesz jeszcze 3 miesiące za darmo. W tym czasie możecie program przetestować i odzyskać całą kasę, którą na niego wydaliście. Co dzięki temu macie? No macie kozackiego VPN-a i będziecie lepsi niż Amerykanie. Bo korzystając z tego VPN-a możecie mieć dostęp do całej bazy filmów Netflixa, bo nie wszyscy wiedzą, ale w Polsce no przez geoblokadę właśnie nie do wszystkich rzeczy mamy dostęp i to też działa na platformę Disney+, jeżeli ktoś korzysta. Dzięki Surfshark VPN możecie to wszystko mieć. Sprawdźcie koniecznie link w opisie. A tymczasem zaczynajmy. Dziś mam zły dzień i dziś mi smutno i jestem zły na życie i mam trudny dzień bardzo, więc zobaczymy, czy memy na klubie sympatyków Łysego zdołają naprawić ten dzień i mnie rozbawić. Śmieszne memy. To się przyda, no. Nie znam. <laughs> Podoba mi się ten chłop, że ten chłop przez teleskop patrzy do góry nogami, nie? To zabawny filmik, mnie rozśmieszył.
Znalazłem pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze. O, zobacz. O stary.
O stary. Czekałem na to. Jak nagrywałem ten filmik z pilotem, to wiedziałem, że to się pojawi.
Pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze. O, zobacz.
Aaaa!
O stary.
200 komentarzy. Oj tak, tak, byczku, plus 500. Zmiana na lepsze. Za niedługo Lech Legia grają, więc Legia dostanie po dupie jak nigdy. Walić Legię, napisał Nikodem. Dziękujemy za opinię.
No długo jeszcze?
Sorry, byku.
To się nie wydarzy, nie?
O, myślałem, że Shrek mnie trzepnie i wylecę z kadru czy coś, ale też spoko.
Luwina, witam w top 10 momentów gimperowania Gimpera. Numer 10 gimperowania. Gimper moment, kiedy Gimper wydaje odgłos Żabsona. Uważam, że jest to bardzo śmieszny moment gimperowania, ponieważ Gimper wydaje śmieszny odgłos żaby, to świadczy o tym, że jest to bardzo komiczna i groteskowa osoba. Dzień dobry, poproszę Gimperka z numerkiem 28. Założenie przez Gimpera gimperową firmę gimperowania gimperów Zjawa spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Zjawa. To przesunięte Z.
Do niej należą Dawid Blacha z Opla Astry G, Arek Hentajek, Przygody z Hugo i Robert Pasiuteks.
W tej sytuacji jestem zmuszony dać Gimperowi 2137 punktów gimperowania Gimpera.
Nie, co to za zdjęcie.
Kolejny nie wiem który gimper moment. Uważajcie, bo to jest szybki śmieszny gimper gimperowany.
Jezu, jak on to robi, jakie to jest dobre.
Dobra, to było superanckie. Egzaminator prawa jazdy prosi o Gimpera z gimperowaniem moment 1. Jak wiecie, Gimper lubił panów, przez co nie zaliczył Eweliny. Jednak nie poddał się. Zaledwie kilka miesięcy potem zaliczył Natalię Głębocką.
O Jezu, nie! VIDMO. Beznadziejny film production. Kamera D-Stream. Jezu, jakie dobre, zamawiam więcej.
O kurwa, monitor się rozjebał.
Klasyczki, wszystko.
O kurwa.
<laughs> Boom, headshot.
Znalazłem pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze. O, zobacz.
O nie, <laughs> dlaczego? Nieprawda.
O stary.
Nieprawda, a Stu w ogóle inne rzeczy teraz już robi. Ten mem już nie jest zabawny, zobaczcie. Minecraft, ale masz tylko jeden blok 7. I co, Freeze robi takie filmy? Proste, że nie robi, nie ma jaj. Ej, o nie, o Stewart naprawdę robi z Minecrafta samego na kanale. O szlak, ja myślałem, że on parę filmów tylko wrzucił. Polski Pingwin powraca.
What the hell is that? Dobra, moi drodzy, jesteśmy w Minecrafcie z powrotem.
Mamy 2020, historia zatoczyła koło. Gimper jest starym Gimperem, Stu gra w Minecrafta. Co tu się dzieje?
Sądziłem, że to zrobiłem. Myślałem, że to zajmie z nam z 40 minut.
Chłop basen robi, to jest dom ekipy. Co, ekipa ma taki basen? To jest beka z lamusów.
Jeszcze?
Chłop ma podniebny basen, to przepraszam.
Nie.
Co, ekipa ma taki w kosmosie basen? Nie ma basenu w kosmosie. O, subskryber przyszedł. O, i patrzcie, jak Stu traktuje subskryberów. Dobrze. Jak ma się dużo widzów, to można ich nie szanować. Dobra, lecimy dalej.
Znalazłem pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze.
Co to za jakość?
O, zobacz.
Brrr, 11 tysięcy. 400 komentarzy. Cudowne.
Znalazłem pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze. O, zobacz. O stary.
To prawda, chciałem powiedzieć. <laughs> Hashtag skillsy. Ej, ciekaw jestem, co będzie dalej. A myślę, że coś jeszcze się wydarzy, ale spoko. Wykonane 100% samodzielnie, ej. To w komentarzu dorzucam screeny z programu do projektowania w 3D dla osób twierdzących, że takie zabawki można kupić w Chinach. Ej, to dużo zmienia, bo jakby to było kupione, no to beka, nie? Ale jak sam zaprojektowałeś? Kozak.
Hashtag skillsy 23.05.2020. Że ja nie mam jakichś większych skillsów, tylko pokażę to, co potrafię, czyli zaśpiewam The Science Coldplay. Zapraszam. I had to find you.
Ładnie śpiewasz.
No długo jeszcze? W sensie, kogo ja oszukuję i tak każdy wiedział, że to się nie wydarzy, nie?
No ładnie dopasowane.
Który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze. O, zobacz.
No to na odwrót tak zwane.
O stary.
Jak odpowiedź muzyczna, rozumiem.
Znalazłem pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze.
Co jest z tą jakością? No HD mam niby. Co tu się dzieje?
Znalazłem pilota, który sprawia, że rzeczy stają się trochę gorsze. O, zobacz. O stary.
Ej, to, że Team X powstał i że ma gorszy wizerunek od ekipy, to jest najlepsza rzecz, która ekipie się przydarzyła, bo tak to mnóstwo osób wyzywało ekipę i Freeza, że rak content i że beka i że to dla dzieci, a no Team X im rozwiązał wszystkie problemy, bo jakby wszystko poszło na Team X, a ekipa jest teraz ziomalami, są ziomalami na piąteczce. No co zrobisz, żyćko, nie? Po drodze jeszcze były dodatkowe godzinne jakieś overki i teraz jeszcze macie szansę takiego wygrać. Boże, przypominam, że 1 850 000 koła subów oznacza ponadgodzinnego Overwatcha. Już niedługo, kochani. 1 847 857 subskrypcji, to brakuje 2000, zasubskrybuj teraz. Pozwól innym wygrać godzinnego Overwatcha. Ponadgodzinnego.
A, żartowałem tym razem.
<laughs> Spoko, śmieszne. Przeciążone serwery? Nie no, kto by się spodziewał.
Bardzo dobre.
Dawno, dawno temu w odległej krainie
Zebrałem scenki Gimpera, stworzyłem z nich baśń o strzelcu.
żył sobie utalentowany strzelec.
Do mnie się nie podskakuje, bo jak się próbuje, to się ginie.
No zabierzcie to!
No, mówiłem.
Nie zdawał sobie jednak sprawy, że zastrzelił właśnie młodszego brata potężnego władcy. Zniszczył pistolet, a jego czapkę spalił. Bez nich nie mógł już tak dobrze strzelać jak zaczął parać się magią.
Czekałem na zapłakanego.
Stworzył sobie armię demonów, która jedyną osobą, która mogła to zatrzymać, był strzelec. O obecnej sytuacji i planach władcy poinformował strzelca jego dawny przyjaciel Majster.
No co ty dajesz? Tak? <laughs> Ja nie mogę. Stary, to jest niewiarygodne.
Strzelec zgodził się ocalić świat, ale potrzebował do tego swojego pistoletu i czapki. Majster szybko naprawił zniszczoną broń.
Czy ty to widziałeś? Czy ty to widziałeś w ogóle? Przecież on dostał za to pieniądze.
Dostał.
Za takie coś? No przecież ja wezmę śrubokręt i to lepiej zrobię. No zobacz.
Teraz zostało jeszcze tylko odnalezienie godnej czapki. W tym samym czasie władca otrzymał nową magiczną zabawkę.
No, wiem, że mogło to być lepsze, ale tylko coś takiego udało mi się wypluć. Styknie? Mam nadzieję.
Magiczna głowa powiedziała, że planom zagraża strzelec. Władca wysłał najlepszego demona, aby mu przeszkodził.
Myślicie, że udało się?
Żenada.
Demon został pokonany, a strzelec odnalazł czapkę. Pokonany demon wrócił do władcy, ale ten nie był zadowolony z wiadomości, jakie mu przyniósł.
No i co, pajacu? Ha. Kurwa, proste, to było oczywiste, że tak to się skończy. I przychodzisz do mnie, żebym co?
Może ci wybaczył.
No ci przebaczył.
Strzelec dotarł do zamku władcy. Minięcie straży nie sprawiło mu trudności.
To było tak wymyślone, żeby tu muzyka grała, bo bez muzyki to jest strasznie złe. Nie rób mi tak. Aaaa!
To mi się nie podskakuje, bo jak się próbuje, to się ginie. A, żartowałem tym razem.
Jakaś masakra.
Ej, śmieszne na maksa, super! I mam wrażenie, że wykorzystałeś chyba wszystkie scenki w ogóle, które były kiedykolwiek nagrane. Wow, ależ to, chciałem powiedzieć, że armia demonów z krówkami krzyczącymi. Chyba mój faworyt. Piękne, Boże. Kiedy z folii bąbelkowej zamiast dźwięku pstryknięcia uleci powietrze. Oj, tak, tak, byczku. Obudziłem się, popatrzyłem w powiadomienie, Overwatch trwał 2 godziny, występowali w nim Paris Platynowa oraz Radek Kotarski, byłem szczęśliwy. Poprawna kolejność 2, 3, 4, 5, 1. No obudziłeś się na końcu, sorry. Wstawaj, Kacper, zesrałeś się. Ludzie, zapuść włosy, Gimper, zapuszcza włosy, ludzie. Lepiej wyglądałeś, jak byłeś łysy, Gimper. No tak, chuj mi w dupę. <laughs> Tak było. Ja śmieję się, że typ się wywalił, wszyscy inni na drodze krzyżowej. O nie, jak źle! Sympatycy, mój mem, który się nie przyjmuje. <laughs> Trzymaj się. Chłop 15 koła reakcji dostał, co za jazda. Czy tylko ja byłem uczciwy i napisałem to, co było w podpunkcie 5 przy dochodzeniu do grupy? Otóż nie, byczku. No i proszę, więcej uczciwych ludzi mamy, szapoba. Chyba włączyłem zły odcinek z Marcysią. Wow. Okej. Admin usuwający mi post po 5 sekundach od jego dodania. I'm speed. Ten moment, kiedy chcesz skomentować posta na sympatykach Łysego, ale kiedy wchodzisz w komentarze, zdajesz sobie sprawę, że post został usunięty. Spoczywaj w pokoju, kimkolwiek byłeś, randomowy sympatyku. <laughs> F piszą w komentarzach. Mózg nie może mówić. Jezu, jaki antymemik dobry. <laughs> Kiedy administracja usunęła twojego mema, po czym widzisz, jak twój mem ma hashtag Mateusz, ale nie ty go wstawiłeś. To tak chuj mi w dupę. O nie, ktoś tak miał? Mam nadzieję, że nie. Głupio by było. Kiedy Freeze pokazał ci swojego minimajka. Telewizja. YouTuberzy są głupi i mieli same jedynki w szkole. Tymczasem YouTuberzy. Chłopco w 9 językach zrobił Hot 16 chyba, tak? Na przykład Rezi skończył szkołę i technikum informatyczne. No to tak jak ja. Narysowałem radzieckiego pieseła. Bardzo ładny. I ma wodkę w ręce. Sympatyk nie zostawiający po sobie śladów pod postami. Sympatyk dający licka. Sympatyk dający licka i kom. Sympatyk piszący tak trzyma, jesteś najlepszy, super mem itd. Plus daje reakcję. <laughs> Jak dobrze. Super jesteś, nie zmieniaj się, wspaniale. Super mem, bardzo dobry mem, tak trzymaj sympatyku. No sympatyczni ludzie sami na grupie, to się szanuje. Uff. Święty Piotr pyta o linka. Tutaj taki, że niby player na Pornhubie i dziewczyny zdziwione, to zabawny żart. Znaczy, mnie śmieszy nawet, ale jakby moja dziewczyna się dowiedziała, że mnie śmieszy, to nie wiem, czy też byś tak śmiała, więc wolę nie ryzykować. Babcia daje mi 100 złotych, ja babciu nie trzeba, babcia i tak daje mi pieniądze, ja. Głupie strasznie. Kocham miodek, prosiaczku, ale wiesz czego nie lubię? Ludzi dodających swoje awatary do komentarzy. O szlak by to 4000 komentarzy z awatarami. A tak się to kończy, byczku. Rick i Morty, hashtag skills. Moja kobieta chciała spróbować się w czymś nowym, pomalowała jakąś losową katanę. A że moim zdaniem wyszło jej naprawdę kozak. Jak myślicie, może w to... Sorry, może w to brnąć dalej? O stary, prześliczne. Pozdrawiamy twoją kobietę. Jest przepiękne, bardzo ładne. Ty, właśnie ty, chciałbym ci tylko powiedzieć, super jesteś, nie zmieniaj się. To są sympatyczni sympatycy, kurczę felek. Brawo, brawo. Mateusz Traka, dobry madafaka. Fajnie poleciałeś, yo. To trochę cringe'owe, co zrobiłem, wiem, przepraszam. Oj, tak, tak, byczku, Świetny mem, tak trzymaj <laughs> serduszko.
Co to się za tendencja wzięła? Drogi sympatyku, najprawdopodobniej prezydent Kononowicz żyje, więc proszę nie wstawiaj nigdzie znicz na jego cześć. Co? Kiedy po 5 lat walczysz z PiS-em, dalej nie możesz pokonać tych kurw i karakanów. No tak, karakan mi w dupę. Osoby komentujące mem, osoby zostawiające reakcję pod memem. Administracja oglądająca twojego mema na sekundę przed wstawieniem ci bana. <laughs> Tak jest czasami, że jak wysyłamy i tak hahaha, ale dobry mem, ej, musimy skasować, bo Facebook nam usunie grupę, nie? Sorry, byku. A tak jest czasami, to jest true story. Czterej jeźdźcy technikum informatycznego, oj tak, tak. Kiedy się zorientujesz, że przypadkiem usunąłeś mema, który miał 330? No to, że mi miałoby być źle? Nie. Nie, nie, nie. A czy ty, sympatyku, napisałeś treść podpunktu 5 regulaminu? Komentarze. Oj tak, tak, byczku. Kiedy wrzuciłeś mema na hajs o tym, że oj byczku plus 1 nie jest śmieszne, w komentarzach oj byczku plus 1. Może na osły to nie działa. Jaka to jest dobra templatka z tym może na osły to nie działa. Dodanie mema, czekanie aż bije 330, dostanie 280 reakcji w 30 minut. Wystąpił niezidentyfikowany problem, brak możliwości wyszukania grupy. No, bywa i tak. Drogi adminie, proszę nie usuwaj mema, póki nie wbiją 330. Daj szansę nowemu użytkownikowi. I tak i nie, no. To mówiłem wam na ostatnim overku, byczki, że to często po 10 minutach już widać, nie? Jak ktoś ma 5 lajków po 10 minutach, no to już nie wbije. To raczej się nie wydarzy. Stop. Z okazji tego, że Gimper znów ma włosy, radziecki pieseł innej rasy rozdaje grzebienie dla każdego. Trzymaj. Co jazda. Kiedy matka wróciła ze sklepu i nic nie kupiła. No tak się nie robiło generalnie, nie? Tomasz Andrzej reakcjowy, o tu se ten. To mi się podoba, jak ten tyłek trzyma. Nikt, każdy sympatyk, to miłe. Będę miał 330, jak zrobię 300 kont. I chłop wyleciał. <laughs> Jak śmiesznie. O, szlak by to. To Frizunio? Ua, dobre hery, byku. Fake taxi, trąba bomba. Dzwoni do mnie trąba bomba, mówi dawaj nutę. Nikt sympatycy. Mój post po 28 minutach z 15 reakcjami. <laughs> My time has come. Bardzo dobre. Co robisz? Wróżę z fusów. Wow, patrz, chyba czeka mnie wielka siła. Proste, że młotek z intraowerka. Kiedy nazwałeś hajsowników sympatykami łysego, ale włosy zaczęły ci odrastać. No tak, chuj mi w dupę. Nikt nic. Administracja wybierająca memy do usunięcia, bo tak. No, to miłe. Sympatycy, mój okropny mem, emotka trzymaj się. <laughs> Co śmieszne, mnie bawi. O, Karolina zrobiła takie ciasteczka czy coś, bardzo fajne. Aż tak skillsy. Drogi sympatyku, nie wstawiaj w komentarzach swojego awatara, tylko reakcję pod memem. Klub sympatyków łysego. To jest dobry łysy. Ale no, gorsza muskulatura ode mnie. Ale no, chłopak jeszcze trochę popracuje i się wyrobi, nie? Dziewczyna, hej, spotkamy się, ja na zdjęciu <laughs> na żywo. Ekipa Freeza Team X. Tak, dom TikTokerów. O, jak źle. Sympatyk piszący oj tak, tak, byczku. Sympatyk lajkujący każdy post. Sympatyk lajkujący i komentujący. Nieskazitelny sympatyk, który robił wszystko, by grupa się rozbijała.
Jakie są twoje ostatnie słowa? Lepiej wyglądasz bez włosów. O nie, zostawcie Mariusza. Mariusz jest git ziomem. Sympatyku, masz w tym momencie zostawić swojego ostatniego mema. O wow, i w komentarzach piszą, co tu rzucają. Każdy dzień jest ekstra z Super Expressem. Super historia, ludobójstwo Ormian. <laughs> Jezus. Strasznie źle. Jak się nazywało to zaburzenie, co ma się dwie osobowości? Rozdwojenie jaźni. Dziękuję. <laughs> Tuwim w podstawówce, Tuwim w liceum. Kiedy komentarze mają więcej lajków niż twój post. To jest zawsze przykre, to prawda. Mój mem, który się nie przyjął, mili sympatycy dający trzymaj się. Chłop 18 koła reakcji uzbierał, co tu się dzieje w ogóle? Ja nie chcę komentarzy typu oj tak byczku, też ja wyłączam możliwość komentowania posta, tech. <laughs> I wyłączył. Jakub Strzał, a patrzcie. I cyk. Dobry mem, tak trzymaj. Dałem like, wierzę, że wbijesz 330. Oj tak, tak, byczku, +1. Kto zaraz wyleci z nowej grupki, bo nie daje reakcji pod super memami. Ej, uważam, że to jest całkiem spoko aktywizacja generalnie, żeby lajkować fajne memy, bo to gdzieś tam nakręca całą aktywność, powoduje, że grupa będzie się wyświetlać i to premiuje faktycznie, że te dobre memy mogą działać i zdobywać reakcje. Ja to kumam, to jest git. Tu typiara znudzona, tutaj typiara kozak, tu typiara zajebista, <laughs> a tu ja. Hashtag skillsy. Typiara na rowerze se stoi tak o, ja to bym się bał, że się wywrócę, to szanuję cię. Kiedy kupiłeś na festynie pistolet na kulki i straszysz nim kolegów? Na ziemię. Kiedy przeglądasz ofertę śniadaniową na chińskim rynku? O nie. Post napłuje jakaś radziecka lożka, ale sexy boy taki tutaj wyszedłem. Zapraszam, zapraszam panie, no nie pchać się. Kiedy na sympatykach spotykasz admina, który na hajsach dał ci bana. No i co, pajacu? <laughs> Swap. Tak jest, to prawda. Zanim napiszecie, czemu dajesz 330, jak go nie masz, przeczytajcie regulamin. I Szymon wyjaśnił, dobrze. Grudzień 2019, Wuhan, jakiś Chińczyk. Wpierdolić czy nie? Kiedy stawiasz mema, masz 200 reakcji w 9 minut, nagle admin ci go usuwa. No, tak można się poczuć czasem. Kiedy cała klasa strzela do ciebie z gumek recepturek, ale to ty zaraz będziesz strzelał z Glocka. Słyszałeś, że co trzeci sympatyk miał bana na hajsownikach? Ja nie miałem, ja też nie. <laughs> Klasyczek. Ktoś wlewa mleko, potem wsypuje płatki. Ja. Jakiemuś postowi brakuje reakcji do bezpieczeństwa. Sympatyczni sympatycy. Oj mumu, kurwa, +1. Dziesięcioletni ja świecący staremu, żeby mógł wymienić olej. Mechanic. Kiedy babcia chce ci nałożyć kolejnego kotlecika. Mój mem sympatycy z reakcją trzymaj się. Oryginalne, zabawne memy, memy z żebraniem o 330 mówiące o tym, że osoby, które dadzą reakcję, są fajne. Tak jest trochę. Gdy w wieku 5 lat przyjechał do ciebie kuzyn, musisz się z nim dzielić komputerem. Gry na dwie osoby. Zawsze. Młodsze kuzynostwo, najgorsza sytuacja świata. O, to moje autorskie skillsy. Jedno serduszko, jeden uśmiech i mało dostałem w ogóle. To beka. Ci, co żebrają, otrzymaj się, mają więcej. Ja od dziś też będę tak żebrać. I wiecie co jeszcze? Koniec tego Overwatcha. Bardzo sympatyczny overek. Zapraszam gorąco na grupę sympatyków. Pamiętajcie o kodzie GIMPER, którego możecie użyć w Surfshark VPN, żeby dostać 85% zniżki i 3 miesiące za darmo na korzystanie ze wszystkich możliwości internetu. Więcej info w opisie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!